Żeby szczęśliwym być, drugiemu szczęście dać, wystarczy ciepło rąk, muśnięcie warg. Wystarczy, żeby ktoś pokochał nas, żeby szczęśliwym być i szczęście dać. Tak mało trzeba nam i dużo tak. Nie mówię. Uśmiechem słońca dotknę ust, nim świt przemieni nas. Świat będzie śnił swój sen w powszedni dzień. Wy w nim będziecie szli, nie wiedząc, że tak ma.
Kiedy potrzebujesz magii, SsangYong spełni twoje życzenie.
Takiego epokowego. Halo?
Mój dziadek, pamiętam jak dziś, czterdzieści pięć lat temu, wykopał na działce w Czarnkowie kreta, który był y, koloru może nie złotego, ale kości słoniowej.
Mhm. U.
Wszyscy chodzili i oglądali z podziwieniem.
Tak zwany kret albinos. Halo?
Dzień dobry, ja...
Taniec, by smak you must get it all off your chest. Być drugiemu szczęście dać.
R M F siedem trzy siedem siedem.
Tylko dziesięć minut. siedem trzy siedem siedem.
Reklama.
Media. Metropolis gaśnie.
Szczęść Boże.
Pragnę przekazać
Do drzwi, płacz zalewa.
I
Zazwyczaj seniorzy nie mają jeszcze przygotowane, opracowane, dokończone.
Informacji o ich sytuacji rodzinnej.
Febrisan. I dobrze, gdy przeziębienie wywraca życie do góry nogami, to on stawia na nogi. Febrisan przywraca codzienną równowagę. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Febrisan. Jedna saszetka pięć gramów proszku musującego zawiera siedemset pięćdziesiąt miligramów paracetamolu, sześćdziesiąt miligramów kwasu askorbowego i dziesięć miligramów chlorowodorku fenylefryny. Wskazania: krótkotrwałe leczenie objawów przeziębienia i grypy takich jak gorączka, dreszcze, katar, ból głowy, mięśni, gardła, zatok. Podmiot odpowiedzialny. Orifarm Healthcare A S.
Porozmawiajmy o zakładaniu firmy. Jest z nami Radek Kotarski. Panie Radku, czy zna pan słowo infakt?
Oczywiście, że tak.
Co to znaczy infaktować?
Infaktować to prowadzić firmę bez zmartwień.
A ten, kto infaktuje?
Ten wystawia faktury w aplikacji Infakt, a księgowy z Infaktu dba o porządek w księgowości.
Infa... I bez wychodzenia z domu na infakt kropka p l. Infakt. Zakładanie firm i księgowość w jednym miejscu.
Polecamy.
Włodek Markowicz
i Radek Kotarski.
Ból zatok jest spowodowany zaleganiem nadmiernej wydzieliny. Jest prosty sposób, żeby się jej pozbyć. Irigasin. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą. Wydzielinę i...
Być pomocne w walce z ubóstwem.
Irigasin. Irigasin.
O szesnastej trzydzieści audycja Interwencja.
Neomag Forte D trzy. Magnes. Może stąd to przyciąganie. Ja też biorę magnes. Sporo.
Teraz zapraszamy na naszą stronę leliwa kropka p l oraz naszego radiowego
jednostek witamin.
Wszystko jak zwykle po to, by radość wam dać.
Już gwiazda.
Listopada. Telefon pięćset dwa.
Lub przyjaciołom. Śpieszymy z pomocą. Rewelacyjne pomysły na prezenty znajdziecie w Media Expert.
Papa, I know you're going to be upset, 'cause I was always your little girl. But you should know by now, I'm not a baby. You always taught me right from wrong. I need your help, Daddy, please be strong. I may be young at heart, but I know what I'm saying. One you want me all. Open your heart with the key. One is such a lonely number. Open your heart. It's not that hard if you just turn the key. Don't try to run, I can keep up with you. Nothing can stop me from trying. You gotta open your heart to me, baby. I hope. Is it because I didn't take you too far? Why do you always have such a sad face? Is it because you wanna get out of this place? Why?
W niebie
Same dziury, luz blues, skóra nie do skóry.